Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Jutro już w całym kraju temperatura powinna być nieco poniżej dziesięciu stopni, ale to i tak ciepło jak na drugą dekadę grudnia. Przed nami jeszcze ciepła noc, choć też już chłodniejsza od minionej. Chłodniej na zachodzie, bo tam zrobi się pogodniej, cieplej na północnym wschodzie pod deszczowymi chmurami. Trochę popada też od Warszawy po Rzeszów. Lekki mróz prawdopodobnie chwyci tylko w sudeckich kotlinach. Silniejszy wiatr na szczytach Karpat, a także od wschodniego wybrzeża aż po Mazury i część Podlasia. Jutro na zachodzie i południu aż po centrum sporo słońca, najwięcej na Śląsku i ziemi lubuskiej. W pozostałych regionach więcej chmur, ale deszczu mało. Słabe opady trafią się miejscami na wschodzie i północnym wschodzie. Temperatura w granicach od siedmiu do dziewięciu stopni. Wiatr zachodni i północno-zachodni nie za mocny. Chwilami silniejszy tylko na północnym wschodzie w porywach do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, a wyżej w Karpatach do sześćdziesięciu pięciu. Na barometrach na razie bez większych zmian, w Warszawie tysiąc sześć hektopaskali. W sobotę mocniejszy wiatr poczujemy w górach i w północnej części kraju. Tam też miejscami popada deszcz, a na Suwalszczyźnie może i deszcz ze śniegiem. Na południu sporo słońca. Niedziela z dość silnym wiatrem i ze sporą ilością chmur, ale deszcz popada tylko miejscami na północy. Po niedzieli utrzyma się dodatnia temperatura w ciągu dnia. Noce też prawdopodobnie bez mrozu. Najwyżej możliwe przymrozki. Na bieżąco będziemy to sprawdzać. Do zobaczenia.